Zakończyła się rozbudowa zespołu specjalistycznych przychodni w Tarnowie. W nowym obiekcie pacjenci będą korzystać z nowoczesnej rejestracji, a pacjenci przyjmowani będą w nowych gabinetach lekarskich i zabiegowych. Stworzone zostały także sale operacyjne dla pacjentów chirurgii jednego dnia.
Finalizujemy dzisiaj pracę z 6 ostatnich lat, kiedy trwały przygotowania do powstania projektu, później powstał projekt, ostatni rok to jest inwestycja, a należy zaznaczyć, że cała ta inwestycja była prowadzona na czynnej przychodni i tutaj duże słowa podziękowania dla pacjentów, którzy podchodzili ze zrozumieniem przez ten ostatni rok, kiedy spotykały ich szereg niedogodności. Myślę, że zrekompensujemy to teraz, otwierając już jutro dla wszystkich pacjentów, a dzisiaj zapraszając na dzień otwarty. Te niedogodności zostaną zrekompensowane w całości.
Nowa jakość, która w zespole przychodni specjalistycznych na Marii Curie Skłodowskiej została wprowadzona. Pacjenci, którzy się rejestrują, do tej pory stłoczeni w jednym miejscu, bez żadnego komfortu, uzyskują nową, nową przestrzeń, nie tylko elegancką, ale po pierwsze wygodną, dostępną. A to tylko wejście do przychodni. W nowej części są i sale operacyjne, nowe gabinety zabiegowe i cały układ komunikacyjny dostosowany do osób niepełnosprawnych. Myślę, że to, co w tej chwili miasto oddaje mieszkańcom, ale również gościom całej aglomeracji tarnowskiej, to absolutnie światowa, światowa jakość. To pokazuje, że ten system, chociaż system ochrony zdrowia, chociaż jeszcze taki dysfunkcyjny, jeszcze nie odpowiadający na wszystkie nasze potrzeby, jednak działa i generuje środki finansowe, umożliwiając inwestycje. Obok mamy szpital. I jeszcze niektórzy mówią o nim stary, ale jak się wchodzi do środka, do poszczególnych oddziałów, wszystkie są wyremontowane, wszystkie mają już bardzo wysoką jakość, a więc inwestycje w ochronie zdrowia w Tarnowie zostały przeprowadzone i <clears throat> gwarantują naprawdę dobry, dobry komfort pobytu, czy w przychodniach, czy w szpitalu. Życzę wszystkim pacjentom, aby znaleźli tutaj pomoc i lekarzom, aby w tych nowych warunkach utrzymali właśnie taki wysoki poziom życzliwości i otwartości dla pacjentów.
Inwestycja w znacznej części sfinansowana została z pieniędzy przychodni, jednak swoją część dołożyło także miasto.
W dzisiejszej kronice policyjnej mówimy o nietypowym zdarzeniu z udziałem pijanego kierowcy, który wjechał w budynek popularnej restauracji fast food, także o złodziejach kosmetyków i odzieży.
W zeszłym tygodniu tarnowscy policjanci realizowali materiały w związku z kradzieżami sklepowymi, jakie miały miejsce na terenie naszego miasta. Tutaj 25-letnia kobieta, mieszkanka powiatu tarnowskiego, dokonała kradzieży odzieży oraz kosmetyków ze sklepów wielkopowierzchniowych na kwotę ponad 1500 zł. Została ujęta przez ochroniarzy sklepu i następnie przekazana tarnowskim policjantom. Policjanci kryminalni Komisariatu Policji Tarnów Centrum podczas przesłuchań oraz czynności przeszukania w miejscu jej zamieszkania odnaleźli kolejne rzeczy, które zostały skradzione ze sklepów tarnowskich. Okazało się, że kobieta raz 16 grudnia, a wcześniej 8 grudnia dokonała dwukrotnie kradzieży odzieży. W jednym przypadku było to na kwotę prawie 1000 zł, w drugim przypadku na kwotę 1500 zł. Odzież została odzyskana i przekazana właścicielowi. Za kradzież zwykłą grozi mieszkance do 5 lat pozbawienia wolności. Jest to spenalizowane w artykule 278 kodeksu karnego. Kolejną podobną kradzieżą policjanci zajmowali się również z Komisariatu Policji Tarnów Centrum. Tutaj mężczyzna, 21-latek z powiatu gorlickiego, dokonał kradzieży perfumów oraz kosmetyków również ze sklepów wielkopowierzchniowych. Mężczyzna został również zatrzymany. W tej chwili policjanci z Komisariatu Policji Tarnów Centrum prowadzą czynności zmierzające do odzyskania skradzionych przedmiotów. Do nietypowego zdarzenia doszło również w weekend w Tarnowie. Tutaj kierujący samochodem osobowym, podjeżdżając do McDonalda, najechał na budynek, na ścianę budynku. Okazało się, że mężczyzna jest nietrzeźwy. W wydychanym powietrzu ma ponad 2,5 promila alkoholu. Policjanci zatrzymali mężczyznę, został osadzony w policyjnej izbie zatrzymań. Młodemu mężczyźnie, bo mówimy o 25-latku, w tej chwili będzie groziło zakaz prowadzenia pojazdów co najmniej 3 lata. W zeszłym tygodniu policjanci Wydziału Ruchu Drogowego prowadzili czynności w związku z 4 wypadkami, w których niestety śmierć poniosło 2 osoby, 4 zostały ranne. Najtragiczniejszy wypadek miał miejsce w piątek. Tutaj mężczyzna, prowadząc samochód na drodze wojewódzkiej 984 w miejscowości Lisia Góra, z niewyjaśnionych jak na razie dotąd przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając do zderzenia swojego samochodu osobowego Renault z samochodem ciężarowym, który przewoził mączkę cementową. W wyniku tego zdarzenia kierujący, 42-latek, mieszkaniec powiatu dąbrowskiego, zginął na miejscu, natomiast kobieta, która jechała razem z nim, żona tego mężczyzny, zmarła kilka dni później w szpitalu. W wypadku tym uczestniczyło jeszcze 8-letnie dziecko, w tej chwili przebywa w szpitalu. Kolejne takie zdarzenie miało miejsce w weekend na ulicy Tuchowskiej. Tutaj kierujący samochodem osobowym na przejściu dla pieszych potrącił mężczyznę, który prawidłowo się po nim poruszał. W wyniku tego zdarzenia młody mężczyzna został przewieziony do szpitala. Jego życiu i zdrowiu nie zagraża niebezpieczeństwo.
Na kolejną kronikę policyjną zapraszamy za tydzień.
Już po raz drugi na płycie tarnowskiego rynku mieszkańcy Tarnowa wzięli udział w świątecznym smakowaniu. Była to okazja do wprowadzenia się w smaki, zapachy i atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Nie zabrakło dań wigilijnych, stroików świątecznych, a także wspólnego kolędowania. Organizatorami wydarzenia była Fundacja Społeczna Progres Teatr imienia Ludwika Solskiego w Tarnowie i Stowarzyszenie Pro Tarnów.
Do tej pory zwykle bywało tak, że zapraszaliśmy tutaj mieszkańców Tarnowa przed budynek Tarnowskiego Teatru, tam się rozstawialiśmy na schodach i śpiewaliśmy kolędy, ale uznaliśmy, że to nie do końca jest trafiony pomysł z tego prostego powodu, że tam nie ma okazji, żeby w ciągu tygodnia się zatrzymać. Osoby oczywiście miło machają nam z sam przejeżdżających samochodów, ale myślę, że tutaj otoczenie Tarnowskiego Rynku, niedziela przed świętami, więc chwilę można jeszcze ostatnią godzinę spokoju znaleźć, żeby spotkać się tutaj ze znajomymi, pośpiewać przez chwilę kolędy z aktorami, z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, z dzieciakami z Pałacu Młodzieży, z dzieciakami ze szkoły muzycznej, a potem jeszcze przekąsić coś z potraw świątecznych, które przygotowali tarnowscy i nie tylko restauratorzy.
Smakujemy same frykasy, tak jak już też mówiliśmy, wszystkie związane ze świętami, wszystkie związane z tym czasem radosnego oczekiwania. Będzie barszyk, będą może pierogi, troszeczkę będzie bigosu, troszeczkę jakiegoś kapuśniaku. Myślę, że wszyscy znajdą coś małego, dobrego dla siebie. Cały czas nad tym pracujemy, ale to przede wszystkim jest też zasługa naszych mieszkańców, którzy chcą tutaj przychodzić, chcą się bawić, chcą wspólnie spędzać czas. Ja myślę, że tak jak już kiedyś powiedziałem, że jeszcze kilka lat i z Wiednia będą do nas przyjeżdżać, nie my będziemy jeździć do Wiednia na kiermasze świąteczne i na smakowanie świąt. Nikt nie zmarznie, tak? Koksowniki są, koksowniki mają wymiar praktyczny, czyli dają nam ciepło, ale też stwarzają tą taką przyjemną, ciepłą atmosferę. Możemy to odnieść do naszego domowego kominka.
Bóg się rodzi, moc próchnieje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Za nami weekend z tarnowskim kiermaszem świątecznym. W centrum miasta mieszkańcy mogli kupić ozdoby świąteczne i degustować potrawy wigilijne. Była to także szansa na zdobycie choinki.
Przez te 2 dni tarnowianie poczuli świąteczne klimaty, przekonali się, że warto na tarnowskim Starym Mieście pojawić się po to, żeby zrobić świąteczne zakupy, żeby wspólnie spędzić czas. I to też dla nas też takie fajne doświadczenie, bo okazało się, że współpraca tarnowskich firm, różnych organizacji owocuje tym, że rzeczywiście na Placu Sobieskiego, na Wałowej w momentach koncertów, w momentach konkursów były prawdziwe tłumy, że cały czas coś się działo, że handlowcy są zadowoleni, bo udało im się sprzedać większość produktów przygotowanych specjalnie na święta, że udało nam się przypomnieć tradycję. W sumie Uważam, że to był udany tarnowski kiermasz świąteczny drugi raz. Spotkaliśmy się wspólnie, drugi raz pokazaliśmy, że centrum Tarnowa może żyć.
Trochę kultury, trochę pysznych degustacji, poznania nowych smaków świątecznych, możliwości zakupów prezentów, ozdób świątecznych. Także myślę, że wszyscy tarnowianie mogli poczuć już zbliżające się święta.
Nie zabrakło także wspólnego śpiewania kolęd i pastorałek. Gościem na Placu Sobieskiego, który zadbał o warstwę muzyczną, był Piotr Kita.